Przykazania. Księga Wyjścia, dwudziesty rozdział od pierwszego do siedemnastego wersetu. Wtedy Bóg powiedział te słowa: Ja jestem Pan, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Jeśli pragniesz pozostać człowiekiem wolnym i szczęśliwym, przestrzegaj rad, które ci daję. Oto one. Nie będziesz czcił innych bogów oprócz mnie. Nie będziesz czcił tego, co stworzyłem, ani nie będziesz temu służył, ponieważ spotka cię ból i cierpienie. Ale jeśli będziesz mnie kochał i słuchał moich rad, będziesz szczęśliwy. Nie będziesz wykorzystywał mojego imienia, nie będziesz się na nie powoływał, robiąc złe rzeczy. Pamiętaj o odpoczynku. Przez sześć dni będziesz pracował, a siódmy dzień poświęcisz Bogu. W tym dniu zrezygnujesz z pracy, odpoczniesz tak, jak Bóg po stworzeniu świata. Pan pobłogosławił ten dzień i uczynił go świętym. Czcij swojego ojca i swoją matkę, abyś zaznał szczęścia na ziemi. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie składaj fałszywego świadectwa przeciwko swojemu bliźniemu. Nie pożądaj domu swojego bliźniego, nie pożądaj żony swojego bliźniego, ani niczego, co do niego należy.